Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Jest... Yy...
Yo yo, no to teraz na Fame cztery lub pięć musisz udowodnić, że na listwę nie jest S D.
No duży był kurwa, no duży był, mega był duży, no Kasjo, no.
sześć złotych i piętnaście groszy.
Eee, w porządeczku, w porządeczku. A kurwa, no walczył jak dzik. Tutaj, bo ja mówię o tej ostatniej tutaj, jak była ten. Jak była gdzieś tutaj ta ostatnia runda. Czekajcie, gdzie tu jest? On go, on go gdzieś tutaj położył. Nie wiem, tam ogólnie mega, ma, mega ten. Kasjo jednego się wygrał, wejść na Insta.
Nieznany się ma Nitro, pozdrów szkołę patologię szkoła numer pięćdziesiąt osiem plis sześć złotych.
Dobra, zobaczę, zobaczę. Mam wejść na Instagram czy na Facebook? Pozdrawiam, dzięki bardzo. Punktacji nie chodzi o wagę wzrost, ale ja nie twierdzę, że chodzi o wagę i wzrost. Nie wiem, skąd ty to bierzesz. Instagram? Mogę wejść na Instagram. Fame M M A. Oficjalne oświadczenie. Na skutek oficjalnego wniosku złożonego przez Kasjusza Życińskiego, powołany na tę okoliczność przez Federację F M M A Niezależna Komisja Sędziowska po wnikliwej analizie zapisu wideo z walki orzekła zasadność złożonego protestu. Werdykt został zmieniony na korzyść Kasjusza Życińskiego jako jednogłośna decyzja sędziowska trzydzieści dwadzieścia siedem. Zmiana decyzji została zatwierdzona przez Bartosz Jezierski, Jakub Mroczewski, Łukasz Wejk. Wejkt? Wejkt. No chuj, powiem wam tak, najbardziej mi szkoda Adriana, kurwa, z tego wszystkiego, e, bo ziomek wyszedł do walki, tak? Bo, patrzcie, ziomek wyszedł do walki. Walczył z ziomkiem, dowiedział się o walce dwa tygodnie wcześniej. Walczył z dużo większym typem, nikt mu nie dawał większych szans, z wyższym, z cięższym. E, Kasjo to przecież jest ziomek, który tam amatorskie walki bokserskie, mega dużo ich stoczył. Nawet macie tu ten, y, Kasjusz. Macie... Tylko nie wiem, teraz pewnie będzie za-, zajebany to innymi rzeczami. Ale ten, o, tu na przykład są... Jest dużo takich filmów, jak Kasjo walczy. I okej, wyszedł do walki, nie? pierwszego kwietnia, ale spoko. Nie, no raczej ten, raczej to nie. Ale i wyszedł ziomek do walki i jaką on ma, jaką on ma ten... Mm, co on ma wspólnego z tym, że sędzia powiedział, że on wygrał? Ziomek walczył i sędzia powiedział, wygrałeś. I wszyscy teraz mu cisną, bo trzy jakieś osoby ten... To co jest z tymi, co postawili na Polaka i wygrali? Wydaje mi się, że zostanie to zaakceptowane.
Więc, no, więc trochę żal tego, trochę żal... Ym, trochę żal yy, Adriana, no bo wiecie, no poszedł se ten, poszedł se zawalczyć, zawalczył, dał z siebie wszystko, okej, przegrał. Ktoś powiedział, że wygrał i teraz wszyscy mu cisną od kurew, no. Trochę chujowe, nie? Cisną za to, że go na afterze wyzywał. A to ja tego nie wiem, to ja tego nie wiem. No, ee... I potem jakoś... I potem, i po, potem poszedłem na ten. Potem poszedłem na Lożę Szyderców.